Pistoletowe P U B G.
O, tak właśnie. W przyszłym tygodniu obowiązkowo. Gramy, robimy challenge, że gramy tylko pistoletami. No tak, zapominam. Ale czuję, że tam będziemy się wkurwiać. Mm.
Nie no, to po prostu wymaga, wiesz, innej taktyki, ale to idzie ugrać.
Nie no tak, jasne, <laughs> ale no wiesz. Ale...
Najgorzej na początku tylko znaleźć pistolet. Ale tak to myślę, że łomy, łomy, patelnie.
Pajnan? Tu jest chyba chłop u góry w ogóle w tym domku.
Mówisz?
No, tak coś kurwa tupie.
A byłeś w tym domku, co ja jestem teraz?
Nie.
Myślałem, że
Kurwa, przeładowałem i mnie ujebał. Dwóch chłopów jest u góry.
Mordo, wbijaj na transmisję do Apolla.